W dzisiejszym odcinku.
Halo?
Podam ci numer konta. Jeżeli przelejesz mi daną kwotę, oddam ci ją. Jeżeli oddam wam ją, ale nie róbcie krzywdy. Nie chcemy rozlewu krwi, prawda? Nie chcemy.
Co ja mam z tym zrobić?
Klucze możesz mi dać. Fajne.
Chcesz to kupić?
No.
Siadaj do auta, ja ci to dam, bo ja...
Chciałabyś coś jeść? Może byś coś zjadła? E? Jesteś głodna, tak? <laughs>
Mhm. Nie jest.
Nie chcę, żebym zrobił ci coś do jedzenia, a?
Dobrze, okej.
A teraz zrobimy tak. Włożę sobie ten korek analny w dupę, a ty będziesz na to patrzała. Jak się zabawiam, okej? Dobrze?
Okej.
Dobrze?
Wolałabym na to nie patrzeć.
Patrz się na to, jak się zabawiam. Masz się kurwa. Kurwa, jebana! Zajebie cię i to teraz, tutaj zginiesz.
Przepraszam, przepraszam, proszę.
Zginiesz, kurwa.
Nie, nie.
Zginiesz. Zginiesz. Proszę. Kurwa. Chyba mefa. Chyba mefa mnie wyjebała, wiesz. Chyba mnie wyjebała mefa.
Wypuść mnie, proszę. Nic nie zrobiłam.
Dobrze, wypuszczę cię, ale mógłbym powąchać twoje włosy. Mogę powąchać twoje włosy.
Wolałabym nie.
Ładnie, ładnie pachniesz. Ładnie pachniesz. Mógłbym tylko uciąć ich kawałeczek, kawałeczek, tylko kapkę twoich włosów.
Nie chciałabym, naprawdę.
Błagam.
Nie, proszę, zostaw moje włosy.
Kawałeczek. Kurwa, masz! Mógłbym uciąć kawałeczek twoich włosów?
Dobrze, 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 dobrze.
To kawałeczek na pamiątkę. Na pamiątkę, dobrze? Dobrze? Weźmy się na pamiątkę, dobrze? Weźmy się na pamiątkę. Ktoś podjechał. Dobrze. Kochana?
Mogę iść.
Najpierw zrobisz mi jedzenie.
Słucham?
Zrobisz mi jedzenie.
Ale ja nie umiem gotować.
A przykro mi. W takim razie zginiesz. Zginiesz, szkoda. Szkoda, zginiesz.
Nie, nie ma składników.
Wstawaj, idź do lodówki. Zrób mi pierdolone jedzenie. Dalej, rób mi. Albo, wiesz co?
Tak?
Zanim zrobisz to jedzenie, chciałbym, żebyś się rozebrała do bielizny.
Mhm. Nie będę się rozbierać.
Rozbierz się do bielizny i zrób mi jedzenie.
Nie będę się rozbierać.
Rób to, bo cię zabiję. Rozbierz się do bielizny. Rób to.
<laughs> Musisz. <laughs> Ale to nie jest nic niezgodnego z regulaminem, to tylko do bielizny ją chcę rozebrać, no to nie jest. Nie wiem, o co jej chodzi. <laughs> To nie jest nic ten. Ona na roleplay się nie zgadza?
Rozbieraj się do bielizny.
Nie łamie to regulaminu.
Nie rozbierze się. Szkoda. Szkoda. Szkoda.
To co? Może się rozbierzemy, ha?
Nie będę zbierać.
Masz się rozbierać do bielizny, bo tak powiedziałem, rozumiesz? Rozbieraj się.
Nie rozbiorę.
Rozbieraj się, kurwa!
Biorę.
Zabiję cię, jeżeli tego nie zrobisz, rozumiesz?
Halo?
Podam ci numer konta. Jeżeli przelejesz mi daną kwotę, oddam ci ją. Jeżeli nie...
A nie możemy się spotkać? Nie mogę ci tego wysłać, bo ci wejdą na konto.
Nie wejdą, ja już tego dopilnuję.
No ale to jest hajs za porwanie, to nie jest jakby, wiesz.
Jaki hajs za porwanie?
No porwałeś mi karmelkę moją.
Nieprawda, nieprawda.
No prawda.
Zwracasz mi pewne pieniądze, więc dajesz mi pieniądze na konto.
Ale ja nie jestem ci winna żadnych pieniędzy. Podaj, jak człowiek podaj GPS-a,
Jeżeli nie otrzymam pieniędzy na moje konto, zajebię ją, rozumiesz?
nie rób jej nic. Jak spadnie jej chociaż włos z głowy, to cię dojadę, zobaczysz. Zostaw ją.
I...
Wyślij numer konta.
Dobrze. Kładź się na kanapę. Kładź się, ruro, na kanapę.
Dobrze.
Nie! Co ja zrobiłem? <laughs> Czemu ja jej wysłałem GPS-a?
Dobra, idziemy stąd, szybko. Biegnij za mną, biegnij za mną. Tędy. Szybko. Tędy, tędy. Tędy.
Czemu ja to zrobiłem?
Wsiadaj, wsiadaj. Dalej nie dostałem za ciebie pieniędzy. Chyba znajomi cię nie chcą. Ładnie? Chyba jeszcze ładniej niż było, co? Połóż się tam na kanapę. Kładź się.
Gdzie jest moja koleżanka?
Kto mówi?
Gdzie jest moja koleżanka?
Twoja koleżanka.
Tak, moja koleżanka.
Nie żyje.
Jak to kurwa nie żyje?
Przykro mi z tego powodu. Pogrzeb będzie jutro, 21. Czemu?
Cię pogrzało, koleś.
Mam nadzieję, że będziesz też. Przecież to twoja koleżanka. Wypadałoby w sumie.
Cię pogrzało, koleś. Cię pogrzało, koleś. Ty jesteś psychopatą jakimś.
Słuchaj mnie. Z racji twojego młodego wieku nie będę cię za to rozliczał, ale musisz wiedzieć, że jeszcze raz do mnie zadzwonisz. To będzie coraz, coraz, coraz gorzej. Rozumiesz?
Ja chciałem się tylko dogadać z tobą, psycholu.
Rozumiesz mnie, maluszku? Będzie coraz gorzej.
Zluzuj bajerę, zluzuj bajerę, zluzuj bajerę, zluzuj bajerę, wariacie.
Coraz gorzej. Nie jestem żadnym wariatem, jestem twoim przeznaczeniem.
Moje przeznaczenie właśnie nie żyje. Zapłacisz za to.
Przykro mi z tego powodu.
Jak mogłeś? Jak ty kurwo mogłeś?
Przepraszam, ja nie byłem sobą. Przykro mi z tego powodu.
Nie brzmi, jakby ci było przykro. Ani kurwa trochę. Znajdę cię kurwa.
Chcę być normalny, a jak... Znasz to?
Znam, dojebana nuta. Może byś jej posłuchał trochę częściej. Wczuł się w to.
<laughs> A może kurwa ty byś się wczuł, co?
Zrozumiał sens życia, bycia normalnym.
Właśnie zajebałem ci koleżankę, a może ty byś się kurwa wczuł?
Jestem twardym chujem. Boli to, ale
Ktoś tu przyjął. Zajebię waszą koleżankę! Nie zbliżać się! Dogadajmy się.
Blackchor 2115?
Wyjdziesz?
Halo.
Potrzebuję pomocy, masz GPS-a.
Halo. Ja...
Zajebię ją! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Lepiej nie strzelaj. Dogadajmy się. Jeszcze jeden taki ruch.
Zostaw ją, zostaw ją.
Dogadajmy się. Jeżeli tutaj wyjdziecie, zapierdolę ją. Negocjujmy, kurwa, negocjujmy. A jak to robią gangsterzy, tak?
Teraz chcesz negocjować, kurwa?
Bo tak robią gangsterzy, nie? Chyba tak robią. Oddam wam ją, ale nie róbcie krzywdy. Nie chcemy rozlewu krwi, prawda? Nie chcemy.
Wypuść ją.
Wypuść ją, nie chcemy rozlewu krwi.
Wypuszczę ją, wypuszczę, ale odłóżcie broń.
Wypuść ją.
Odłóżcie broń.
Wypuść ją. Jak wypuścisz, zobaczę, że jest cała.
Czas nie jest twoim sprzymierzeńcem,
Waszym chyba też. Słuchajcie, musimy się jakoś dogadać. Przecież nie chcemy tutaj rozlewu krwi, nie?
Wypuść ją.
Wypuszczę ją, ale...
Nic ci się nie stanie, jeżeli ona wyjdzie stąd cała i nic jej nie będzie.
Dobrze, wyjdzie.
Jeżeli jej coś zrobiłeś,
Masz moje słowo, że wyjdzie stąd cała, ale nie róbcie głupot. Nie róbcie głupot.
Słuchaj, najpierw myślimy, potem gadamy.
Dobrze.
I działamy.
W takim razie czego chcecie?
Wolności obywatelu.
Dostaniecie ją. Nic jej się nie stało. Mów, że ci się nic nie stało. Powiedz prawdę. Zrobiłem ci coś?
Nie.
Nie słyszę.
głośniej.
Głośniej.
Głośniej mów, głośniej.
Nie, nie, nic się nie stało.
A po głosie słyszę załamanym, że coś się stało.
Nie, powiedz prawdę, powiedz prawdę.
Karmelka, mów szczerze, mów szczerze, Karmelka.
Powiedz prawdę, powiedz prawdę.
Nic nie zrobił.
Właśnie.
Nic a nic?
Nic.
Nawet cię nie dotknął?
Obciął mi trochę włosów.
No to dotknął.
Dotknął.
Nie dotknąłem, nie dotknąłem, wziąłem na pamiątkę.
A po co ci włosy?
Po co ci to?
Bo lubię je wąchać. Bardzo ładnie pachniały. Rozumiecie? Ja chcę być normalny. Chcę być normalny.
No i będziesz jak nie wypuścisz.
To przestań porywać losowe osoby.
To nie są losowe osoby, to są kobiety.
To przestań porywać kobiety.
Tak się wykręci. No to słucham. Jak będzie?
Oddam wam ją.
Kto to strzela? Ła.
Chcę być normalny. I co zarobiłaś? Przez siebie dojdzie do rozlewu krwi.
Dawaj, dawaj, Pimpuś.
Dobra, tutaj chyba spanko jest.
Środek.
Jestem w środku!
W środku jeden.
Jestem w środku, ja!
Dobra, osłaniam,
To my, to my, to my.
Dobra, dobra, świetnie.
On tu żyje, on żyje, on tu żyje.
Yeah!
On żyje, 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 on żyje, on żyje.
Odkujcie go cokolwiek, rozstaw się.
Chcę być normalny.
Rozstaw się, rozstaw się, rozstaw się, kasztan.
To jest odkucie czy to nie? To jest wszystko ten. Dobra. Osłaniam.
Szoty.
Mogliśmy się dogadać. A teraz wasza koleżaneczka zginie. Przykro mi z tego powodu, chłopaki. Co narobiłaś? Zginęli przez ciebie. Twoi przyjaciele, twoje przyjaciółki.
Co ja? Ja nie wiedziałam nic. Skąd miałam cokolwiek
Dachu jeden, na dachu jeden na pewno, bo ja tam go strąciłem.
Wypuść mnie.
Ja pierdolę. Dlaczego zostałeś porwany? Zaraz mi to wyjaśnisz, to jest jakieś nieporozumienie, kurwa, chyba. Ty, co tu się odpierdala? Dlaczego ty zawsze masz kłopoty, bracie? Dlaczego ty zawsze masz kłopoty?
Przez nią! Wszystko przez nią! Siadaj na kanapę, teraz będziesz się tłumaczyć.
Ale z czego?
Siadaj na kanapę.
Obstawiaj, kasztan, obstawiaj. Kasztan, do środka wejdź.
Ty, Pimpek, chodź na chwilę.
Już, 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 poczekaj chwilę, bo muszę coś zobaczyć. Odsłaniajcie.
A, okej.
No, do szpitala. Kasztan, kasztan, kasztan do mnie. Kasztan. Chodź tu. Chodź tu, kasztan, do ciebie mówię.
Do mnie?
Nie, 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 murzynka mojego, chodź tu.
Ja?
Do środka, do środka. Masz tu stać przy przesłuchaniu i odsłaniać, o co tu chodzi.
O co tu chodzi?
Pomóc księdzowi. No nie wiem właśnie.
O to, że mnie porwał.
Porwałem, to prawda.
Wypuść mnie już, proszę cię. Nic ci nie zrobiłam, nawet cię nie znam.
Wypuszczę cię razem z twoimi przyjaciółmi. Jak dostanę pieniądze.
Ile pieniędzy?
100 tysięcy.
Dobra, stój tu, ja będę obserwatorem.
Ja mogę ci to przelać, tylko proszę, wypuść mnie.
No właśnie.
Zwrócę wam koleżankę, jak dokończę swoje dzieło.
Ale się narobiło. Nie chciałem, żeby to się tak kończyło.
O kurwa, czekaj.
Słuchaj, 100 tysięcy było, jak jeszcze porwałem cię dobrowolnie. Teraz twoi koledzy. 200 tysięcy.
Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Masz minutę, masz minutę, masz minutę i wychodzimy. Masz minutę, bo tu coś się będzie działo zaraz, mówię ci. Masz minutę, masz minutę, szybko, streszczaj się.
W takim razie masz nauczkę. Spotkamy się jeszcze, a jak się spotkamy, zabiorę co moje.
No, to zabierałem. Ja tego jednego wezmę na szpital.
Do widzenia.
Dobra, już po sprawie? Dobra, musimy się zwijać.
Bony, kurwa, pieniądze zabierz.
Tak, no wiadomo, wiadomo. Smartfon sobie wezmę, byczku.
Przykro, że mi musiało się to tak stać.
A wytrychem też cię atakowałem, zajebiście.
Dzień dobry, koleżaneczko.
No dobra, będziemy.
Ładnie pachniesz.
Trzymaj, dobra.
Chodź do mnie na chwilę. Jerzy, odbierz.
Ja?
Wyjdź kamera i zobacz, co narobiłaś. Chodź, zobacz. Wszyscy przyjechali dla ciebie. Po co ci to było, co?
Ale to ty mnie porwałeś, czemu zrzucasz jakąkolwiek winę na mnie?
Jebane mam.
Bo cię kurwa próbowali obronić.
Kto to jest?
To jest koleżaneczka, którą porwałem.
Jak się nazywasz?
Mela.
Karmela? Czy ja muszę to sprawdzić, ty.
Ty ją znasz?
To nie ona, bo nie odbiera chyba.
Karmela, coś skądś kojarzę.
Nie mam telefonu, wiesz?
Ty, no dobra.
Dobra, cicho bądź.
Słucham.
Co tam?
Co tam u ciebie? Ty, co ty do mnie dzwonisz? Ty, to ja znam.
No
Co ona ci zrobiła?
nic.
A, aha.
Dobra, gdzie są ten? Gdzie jest reszta naszych?
Dwóch pojechał na szpital, bo jednego postrzelili, te bandyci. No to co teraz z nią?
No nie wiem, no ja chciałem za nią okup, ale jak kurwa wszyscy, co mieli dać okup, nie żyją, <laughs> znaczy kurwa, postrzeleni są, to trochę będzie ciężko.
A. Leżą? Okej. Kurwa, to słabo. To słabo to.
Jak oni się tu znaleźli? Co tu się dzieje? Chcę usłyszeć, co tu się dzieje.
Właśnie.
Porwałem Karmelę i trzymałem ją w kamperze, żeby robiła mi obiad. Chciałem za nią te 100 tysięcy.
No i uważam, że słusznie, no.
Uciąłem jej troszkę włosów, żebym miał później co wąchać.
No.
Aż nagle zjawili się tu oni.
Skąd oni się tu wzięli?
Nie mam pojęcia.
To jakieś info poszło, czy jak?
No co właśnie lamusy?
Nie.
Co wy? Co ona wam jakieś GPS-a wysłała, czy jak?
Tak.
Jak wy się tu kurwa znaleźliście?
To on wysłał GPS-a, nie ona.
On wysłał.
Ale z innego miejsca.
No ale to kurwa obok jest.
Troszkę dalej.
Ty, ale to...
To gdzie dokładnie to było, co?
No,
Gdzie ty im to wysłałeś?
tam, po drugiej stronie Sandy.
Aha. I po jakim czasie oni tu przyjechali?
My tu szukaliśmy na dwa auta wszędzie.
Okej.
No dwa auto.
A skąd wy jesteście w ogóle?
No, na dwa autka.
No dobrze.
O.
No tamten to pracuje na restauracji.
Jakiej?
No tej kurwa z nadmorza.
No dobrze.
Czy kiedyś pracował?
Temat uważam za zakończony.
Arista.
A, właśnie, Klimpa.
Na bajerę brachu?
Masz.
Jeżeli
Mam coś dla siebie.
No.
To jest jej. <laughs> Nieźle, co?
To nasi, dobra, to nasi, to nasi, to nasi. Nieźle, no. Oddam ci to może, to powąchasz sobie to, no trzymaj, ja tego nie potrzebuję, <laughs> ona nie wiem, czy tam ja...
Fajne. Nie chcesz powąchać? Polizać?
Nie, dobra, pokaż.
<laughs>
Kurwa! Czujesz to?
Nie, no, niezłe, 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 naprawdę.
Czujesz to? Nie zapierdala pierogiem, tylko normalnie filetem, człowiek. Kurwa, cofam, przepraszam cię, ale...
<laughs>
Kurwa mać! Ostatni raz taką kurwa morską pizdę.
Muszę do kogoś zadzwonić, kurwa.
Ostatni raz taką morską pizdę czułem w 2005, człowieku.
<laughs> Kurwa, muszę do kogoś zadzwonić.
Ja kurwa do wafla zadzwonię.
No, zadzwoń, zadzwoń.
Zadzwoń do nie, <laughs> dawaj.
Zadzwoń ty najpierw.
Dobra, dzwonię do niego.
I wąchaj.
O kurwa.
Jest, dobrze, dobrze, tak, rób.
Halo, halo. Niedobrze mi, jestem księdzem.
Dawaj, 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 wal.
Jestem księdzem i dał mi do powąchania, kurwa, jakieś, kurwa, takie dildosa takiego żeńskiego, kurwa, co z tego w pipę wkładają takie dziewczyny, takie nabój i on śmierdzi taką filetem, takie. O kurwa, ona się chyba zżygała, bo się rozłączyła.
<laughs>
Prawie, ja też się prawie pierdolnąłem, trzeba uważać. Dobra, chodź na bajerę.
Dobra, zawijajmy się. Ślizgajmy stąd.
Idę.
A ty co tam, kapelan, ty coś tam z Merueru?
Ale mi się to podobało, ale mi się to podobało, ja pierdolę.
Morda, morda! Nawet nie będę ci mówił, że jestem podwalą, ale zrobiłem wjazd taki...
Jest, jest, kurwa!
<laughs>
Ty księdzu!
No.
Ten z góry to pierwszy spać poszedł, nie?
Ta, ty, ja mu taką czapę.
Wjeżdżam, ty, on coś chciał zrobić, mordo, ała, no kurwa, <laughs> proszę, mam kamizelkę jeszcze, nawet.
Ty, kaleka.
Ty, ja mu taką czapę wyjebałem jedną, że mu kask padł chyba.
Oj, pardon.
Ja pierdolę, taka.
Mordo.
Dzięki, Klimpa, za pomoc. Jestem ci dłużny.
Ty, Limon.
Dobra, to kobla przyniesiesz, będzie G księdzu.
Tak jest.
Weź go na szpital i powiedz, że musi do mnie zadzwonić, jak nie, to umrze.
Nie, księdzu ma debet pewnie. Księdzu się inaczej odwdzięczy. A gdzie jest reszta chłopaków?
Oni pojechali tym drugim autem swoim.
Dobra, zawijamy się to, dawajcie,
Ta, spierdalamy.
No się.
żeby go po drodze nic nie zrobili.
Tutaj, tutaj, tu.
Ale dobry dojazd zrobili, powiem ci.
Zapraszam. Kur.
Fajnie, fajnie, bo oni się teraz będą mścić, właśnie o to chodzi, żeby się narobić wrogów.
Nie chuja, nie będą się mścili,
<laughs>
<laughs>
co to są za typy w ogóle?
<laughs> Dobra, ty siwnięty.
Znaczy wiesz, tak na siłę to bym mógł powiedzieć, że ta dupka latała z nami, a teraz lata z kim innym, nie? I my o to mogliby się dojebać i z nią powalczyć tą, którą porwałeś, nie?
Która?
No, Karmela, nie?
Karmelek.
A, no ta, to moja dupcia była kiedyś.
A wy ją w ogóle znacie?
Karmela przecież spotykał.
Bo Jerzyk coś mówi, że on ją zna.
Moja koleżanka. Moja koleżanka to była.
No. A zresztą ty się bujałeś, kurwa, przecież ty.
A.
Ja? No mówię, moja koleżanka.
No tutaj ogólnie za dnia to jest zapierdol, bo ci ludzie przyjeżdżają, chcą sprzedać auto, bla, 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 bla.
O kurwa, o wilku mowa.
Mam coś dla ciebie, bo dzisiaj, stary, gadałem z dupeczką.
Tak?
No.
Ale mówiła normalnie cześć i się pożegnała?
No i pa mi zostawiła.
To chcę się ruchać. <laughs> Ja też gadałem z dupeczką, patrz co zostawiła.
Odwróć się, odwróć się, odwróć się. <laughs> O, cześć, Poger.
Co tam, Ben? Siema.
Nie mogę gadać, bo jestem na tym, na gdzie, no na tym, komisie.
Na komisie, zaraz tam będę, no.
No. No. Siema, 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 zakochana para.
Siema, co tam?
Jak tam?
Kurwa, przykręcam auta, tak, na biznesie.
A ty, Poger, to jednak słaby jesteś, robiliście już to, czy nie?
Nie, nie robiliśmy tego.
Ben, przestań.
Nie?
Nie.
A ty chciałabyś może z nim? He?
Ben? Nie, obrzydliwe.
Dobra, a tak szczerze, Wafelek.
Pytanie ludzkie, obrzydliwe.
Tak szczerze, szczerze między nami. Obciągałaś już kiedyś? Dobrze to robisz?
Nie, Ben.
Dobra, Ben, uspokój się.
Ty zboczeńczu, uspokój się, kurwa, ty stary z
No dobra, no.
Przestań.
wyrolu.
A jak nie?
Może...
Nie robiłam takich rzeczy i co, jestem gorsza?
Chcę być normalny. Słyszałeś to?
Nie. A jest nowa nuta tego?
Nie, nie.
Nie, nie, nie. Moja.
Widziałem coś, że będzie.
Tak, kiedy? A no będzie, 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 będzie.
No, że będzie, a Rockstar.
Tak, tak, tak.
Kurwa, super.
No i co? No i fajnie, fajnie, że masz biznes. Fajnie, fajnie.
Chcesz zobaczyć środek?
No.
Chodź, tu lekki burdel jest teraz.
O.
No tak, no. Wafelek wyjdź.
Ale to...
<laughs> Nie no.
<laughs>
Ben!
<laughs>
Ben, jesteś obrzydliwy.
Ale przekmina, kurwa!
Jest przeklina i jaram.
Nie spodziewałbym się takiej przekminki od ciebie, kurwa. Za chuj. Raz ci się udało. No. Nie chciałeś takiego auta? Zobacz, takie coś.
No ja chciałbym, chciałbym.
Wiesz, to jest do
A to tanio w chuj się może
O, Ben,
ogarnięcia, bo to ci
sprzedać akurat.
gada głupoty.
za darmo ci to mogę dać, kurwa, nawet. Tylko kwestia jest, że chyba będzie problem z tym, nie?
Nie, nie mam już na minusie konta.
Nie masz? Dawaj mu to, puścimy, kurwa, że miał jakieś auto swoje własne.
To ile za to, no? Przelej mu 30 koła i za 30 koła mu to daję.
No kurwa, no weź mi daj, Ben, numer konta, to ci wyślę trzy dychy i to ci to sprzedamy za tyle, co kupiliśmy. Czy znaczy nie, no ja ci tylko ci to za darmo dam, kurwa, po prostu ty...
Ja bym uzbierał pieniądze, sprowadziłbyś mi, wiesz jakie auto? Wiesz, które ja bym chciał?
Ty byś chciał pewnie
Bentleya.
Siadaj.
Bentleya White Baty, kurwa, ja wiem.
Tak.
I na zielono.
Siadaj.
Tak, zielony Bentley.
Siadaj do auta, siadaj do auta.
Sprowadziłbyś mi go?
Siadaj do auta, siadaj do auta, Ben. No, kurwa, Ben, to kurwa 5 milionów, nie?
A ty miałeś kiedyś to auto?
To najmniej. A tutaj jest, ale tu jest na mieście takie auto do kupienia.
No, i za ile ono jest?
Dobra.
Dziękuję bardzo.
No chodź, dobra, chodź, podjedziemy na ten. To już masz w garażu, nie?
Czekaj, odpalę ci tego.
Weź to odpal mu.
Przysuń się.
Weź na ten. O. Słuchaj, Ben, Whitecior nie od razu, kurwa, miał Bentleya. On zaczyna od jakichś chujowych aut. Ty też tak będziesz zaczynał.
I schowaj sobie go od razu.
Dobra? Kurwa.
Dawaj, dawaj, odpal. Masz kluczyki w schowku chyba.
Nie, o jest,
No nie, odpalony jest.
A, odpalone jest, dobra, tu jest garaż, chodź.
dobra, no.
Chyba, on nie wiem, czy on ma garaż.
Kurwa, sorry. Sorry. Przepraszam, przepraszam.
Jedź, Ben, jedź.
Ale nie, bo ma buta, ma buta, ma buta. Ma buta to auto.
Masz tu garaż, czy nie? Dobra, jedź na car dealera, jedź na car dealera, ja ci pokażę to auto, nie? Bo ja najwyżej, ja mogę to auto, nie? Kurwa, kupię auto i ci klucze na przykład do niego dam, nie?
No ono jest zajebiste.
Bo ja człowieku, ale ja w chuj myślałem o tym, żeby kupić tego, ale kurwa, to ci ten Bentley to jest przesada.
Ale sam będziesz nim jeździł.
No nie, no nie, no ja to kurwa, ja to człowieku, ja już mam wyjebane czym jeżdżę. Kiedyś jakoś bardziej do tego waliłem konia. Teraz też po prostu wsiadam, kurwa, co jest naprawione i zatankowane. Chodź, nie, stój tu, stój tu, stój tu, ja ci wyjadę.
Chcę być normalny. Fajne mam auto?
Ej, yo, ale ty zajebiście wyglądasz, nie?
Siema, yo. Fajne mam auto?
Yo, yo, yo.
Właśnie kupiłem przed chwilą.
Kurwa, ale dojebane, ty stary, ile dałeś, ile dałeś?
To jest Range Rover.
Range Rover?
Pasuje mi to auto?
To ty kurwa taki gej.
Ja muszę ją wsadzić do garażu. To gdzie tu jest garaż?
Tutaj chyba albo po drugiej stronie, tam, o nie, tu jest, o.
O. Baler, mój baler.
Baler. Ej, ej, ej. Ty, a masz kurwa.
Yeah!
<laughs>
No i on jest zajebisty!
Forni smak!
Smaj!
No stary, prawie dwie bańki, więc my musimy zrobić to taniej. Mam pomysł, kurwa, ja człowieku oszukam tych, co sprowadzają fury, powiem, że będzie licytacja, a po cichu to pierdoliłem pod stołem i tak.
A, no.
<laughs>
No to jest auto, jedyne auto, które chcę, kurwa. A jak ono się nazywa?
Paragon.
Paragon, dobra. Hehe.
Ale chyba jeszcze, nie, no nie ma tego drugiego w sumie, to jest jedyne tak, no jeszcze to Deity jest, nie? To za milion.
Nie, ale Deity jest, kurwa, dwudrzwiowe, nie?
Cztero.
Cztero, no, czterodrzwiowe.
Jest też dwudrzwiowe, tak?
Tak, no Teo.
Bo Łacior ma dwudrzwiowe?
Dwudrzwiowe.
Chuj. No to dobra.
Taka sportówka.
Ogarniemy, Ben.
Dobra, lecę.
Ty, słuchaj, bo miałem takiego swojego kurwa kolegę, nie pamiętam, czy to już tobie dawałem, czy mu, czy twojemu koledze, jeden chuj. Co ja mam z tym zrobić?
Klucze możesz mi dać, fajne.
Chcesz to kupić?
No.
Siadaj do auta, ja ci to dam, bo ja tego nie chcę, bo mi to jest na chuj potrzebne, a <laughs> ty będziesz tym śmiesznie wyglądał.
No i to jest też auto fajne.
No, czekaj. Bo ja ci to za 22 koła i potem ci odeślę 22 koła.
Kurwa, auta mam w końcu.
Dobra, trzymaj.
Trzymaj. Po niemiecki, kurwa.
Hallo, wie geht's dir, mein Freunde? Frau La Luna.
Przesiądź na kierowcę i skitraj. Czekaj, czy mam jeszcze jakieś auta, których bym się chętnie chciał pozbyć, w sensie już ich nie potrzebuję, kurwa, i... A ty byś mógł przyjąć? Ja mam ogólnie <laughs> auto, które ma młody chmielarz na współę, ale mu je wypierdolę.
A masz jakąś sportówkę?
<laughs> Ej, kurwa, ty jesteś poszukiwany?
Nie.
Kurwa, mogę ci dać dostęp do jednej sportówki takiej, nie? Bo i tak z tym nikt nie jeździ i my to chcemy sprzedać. Dawaj, siadaj. Nie do tego. Ty strzelił. Ej, co jest? On mu tubę wyjebał, zobacz.
No ale to lokalsowi. Ty zabiłeś człowieka, ty!
Coś narobił.
Co narobiłem?
Przecież on miał dzieci.
On miał dzieci.
Chuj mu w dupę, jeba się dzieci.
<laughs> No i gitara, jebać te dzieci w dupę.
<laughs> Co?
Znaczy, kurwa, że jebać te dzieci, no kurwa, że chuj z nimi, o to chodzi, tak się mówi, że jebać kogoś w dupę, no.
A. No, czaję.
Normalne to jest, wiesz, że nie, że żadna pedofilia, jebać pedofilii. Właśnie, ten nie żyje.
Jebać. Saigon? <laughs>
Prawie. <laughs>
A, wiem.
A nie, na komis musimy zajechać, bo to auto jest odholowane, to...
Ty, a ja słyszałem, że był Vito, kurwa, na komisie.
<laughs> Vito Golaci był i prowadził ten z Charlesem razem, z Charlesem tym Espresso. Charliem, Charlesem. Tym ziomkiem to się ciebie wypierdolił, jak przyszło, że może umrzeć.
Ta, jeszcze mi wysłał wczoraj zdjęcie, jak rucha Suzy Rivers jebane. Będzie miał kulę.
Nie liczę, ile wydam siana.
Nie proponuj picia, bo nie umiem.
No bo no zamknij mordę, kurwa, ty za ten wers za bardzo wziąłeś chyba do serca. Chodź.
Lubię kurwy, lubię seks.
Do tego mógłbym ci zapodać klucze.
No.
O, siemanko.
Okej, wsiadaj.
Siema.
Witam, dzień dobry.
Siema, siema.
Co robicie?
Cześć, cześć, witam.
No Ben ten, ja Bena wspieram furami, bo Ben nie ma żadnych furek, to mu dałem mu auta, których się pozbywam i do tego chcę mu dać klucze, że będzie sobie tym jeździł, póki tak nie mamy, sorry.
No.
No czemu ty się...
<laughs> Jebać się! <laughs>
Nie mów tak.
Żartuję. Ona się wie, że żartujemy, taka wieś, my się lubimy.
Co myślisz?
No fajna jest suka, no.
Ale kurwa, nie waflu, tylko o aucie mówię.
A, też spoko, też fajnie. No, dobre auto. Kawał dobrej fury.
No to jedziemy na doja, ci to ogarnę. Chuj, czego, jak ty będziesz wysiadał z takiej rozjebanej formuły. O!
Suzy będzie mi zazdrościć, jak zobaczy, jak mi się powodzi. Mam dziewczynę, teraz fury jeszcze. <laughs> Pożałuję, że daję dupy teraz Lexusowi.
Chyba że inne auto bym miał dla ciebie, ale to już pytanie, czekaj, bo to auto się tak nie prezentuje, nie?
No.
A dobra, mam tego Rollsa na tym, ale mam tego, o, patrz jak to przed nami, widzisz?
Kurwa.
Leci.
Są urzędnicy?
Oby były i kurwa.
Jest jakiś Max, kurwa, Kolonko.
Max Kolonko. Dzień dobry, panie Max Kolonko, pan może auto przepisywać i klucze? A to chuj ci w pizdę cwelu. <laughs>
Przepraszam oczywiście. Twitch partner GRENDY.
Idź partner GRENDY.
Peter Purker Los Santos. Nie no słuchaj, to jest, wiesz, to jest Los Santos, kurwa.
To jest Los Santos.
Ja siedziałem tyle, kurwa, jestem z gitu, kurwa, ja wiem jak jest. Stary, mój ojciec mi mówił, że był na celach, jakiś gość przyszedł, jakieś pomidory z cytryną, zaczął im, kurwa, robić, i mu zakazali zamknąć pizdę i czaju, kurwa, zaparzyć.
Ty, a słyszałeś w ogóle, że ten, kurwa, Nelson stracił pamięć?
Co? Siadaj.
O kurwa, to ty nie wiesz.
Nie, ja nie w temacie.
Ty, ja idę na szpital, a tam Adrianna zapłakana, kurwa. Że ktoś tam, kurwa, walczy o życie. Nelson, kurwa, nie pamięta, kurwa, jej. No.
To ta szmata też chyba, kurwa, straciła pamięć, bo dziwka miała mi auto, kurwa, odholować z policyjnego, kurwa, do policyjnego parkingu, szmata pierdolona.
Ja myślałem, że jak Adrianna teraz widzisz, no jak Nelson warzywo, no to może za Adrianna bym się jeszcze wziął, wiesz.
Ben.
Jak ten, kurwa, cały szeliga, nie?
No i w sumie, on sobie Nelsonowa ma ten. O kurwa, jeszcze tego kurwa! No, mam nadzieję, że już kurwa sober. No ale wracając. No kurwa.
Krótki, krótki. To ja ci teraz wyślę 3,5 i pół bańki ci oddam jutro po Max, dobra?
Dobra, to później to załatwimy, nie?
Dobra, no ale masz kurwa, masz ile, masz jedno auto. O, widzisz to auto, zobacz.
No, to jest zajebiste, tak.
Dobre,
Te właśnie o to chodzi.
A ten cypher
Nie, On ma stronę, jakbyś chciał.
wiesz co? Mam karkar.
No to jutro może, jutro to ogarniemy, jak będzie dojowiec już normalny. Wiesz, takim rolcem będziemy sobie jeździć, bo ja tym jeżdżę rzadko, kurwa. Ja mam wyjebane, ja ci mogę dać takie rzęchy, bo mi to tam kurwa koło chuja latają, nie?
Ja będę na to dupy wyrywał, stary. Mi się to przyda.
No to ja wiem, ja wiem. Wiesz, są jeszcze dobre auto, chodź, ci pokażę. Ostatnie auto idę spać.
Słyszysz, Peter?
Co? Co jest?
Jak ty masz takie auta, które chcesz oddawać, żeby je tylko posprzedawać, to możesz na mnie coś poprzepisywać, bo ja to jutro będę działał od rana, nie?
No dobra, ogarniemy, spokojnie. Patrz, pokażę ci jeszcze jedno takie auto, ale to już jest auto mafijne, nie?
Tak, od ile?
Nie, <laughs> debilu! Zamknij ryj, ty nie gadaj takich rzeczy, kurwa.
Żartuję.
Co, Cypher? Bańka 600, 700, nie pamiętam. A które auto, które auto?
Dwa stoją takie same.
Czekaj, czekaj, Które?
Są.
To nie, to jest premier, kurwa. No, to masz...
Ile jedzie?
No to jeździ 170, 180 i kurwa, no 300 koła sztuka, nie?
Kurwa, tamten powiedział 180 chwilą.
Nie, no to nie, no to popierdolił cenę, no. Nie wiem kogo słucha.
To ja wolę od maliny kupić.
No 350.
350, no to ma full tuning, tak?
Tak, no to 350, masz 7 dych za full tuning, masz 420, masz 7 po 3 paki. Bierzecie czy nie, bo nie będę, bo jadę. Bo mam umowy. Dobra, chodź Ben, chodź Ben.
Powywieszać, cenniki tu trzeba. Wafel mi cenniki porobiła, nie?
No. <laughs> Lód 50, kurwa.
<laughs> No to auto teoretycznie też mógłbym ci dać uwagę. Ale to już kurwa musi, nie, ale to, bo to auto jest kurwa na tajne akcje już, jakbyś jechał komuś wpierdolić.
Tak, ja mówię, mi bardziej jakaś sportówka jeszcze. Tego suwa mi już dałeś, to a, aha, okej.
Rozumiem.
Też fajnie.
Wiesz, takie auto, bo ja mam takich aut, ja mam dużo aut takich na zbyciu.
Ono szybkie jest.
Ja lubię, ja wolę dawać, no to nawet zapierdala ogólnie, czekaj, dam w pizdę. Ja mogę dać ci takie rzeczy, bo mi to na chuj potrzebne, a ty możesz to wykorzystać, ale to auto kosztuje już trochę, więc twoim zadaniem, żeby, jeżeli chcesz je dostać, to musisz tą kurwę Nelsonową złapać i jej kurwie przypomnieć, że od kurwa 2 dni ta szpta jebana powinna zwolnić mój samochód kurwa scout, a nie mi kurwa przetrzymuje jebaną komodę.
Nie ma sprawy, zostanie skrzywdzona.